Dzień dobry, znajdujemy się na polach doświadczalnych w Złotnikach, które należą do Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Z nami jest dzisiaj pan dr Tomasz Piechota z Katedry Agronomii. Na polach w Złotniku prowadzone są doświadczenia w ramach wieloletniego programu białkowego. Panie doktorze, proszę nam pokrótce opowiedzieć o założeniach tego programu, co udało się do tej pory zrealizować.
No, program jest bardzo szeroki, to już jest jak gdyby kontynuacja poprzedniego pięcioletniego programu, więc w sumie trwa 10 lat. Podstawowe założenie jest takie, żeby zmniejszyć uzależnienie polskiego rolnictwa od zagranicznych źródeł białka. Tutaj szczególnie myślimy o soi importowanej z Ameryk obu. I jest podzielony na wiele obszarów. My jako katedra plus jeszcze jednostki inne z całej Polski pracujemy w obszarze trzecim, który ma podnieść w sposób agrotechniczny poziom wykorzystania potencjału roślin strączkowych. Przy czym ma to być zarówno efekt plonu, efekt ekonomiczny, co trzeba zawsze podkreślać, ale również efekt środowiskowy.
Czy może nam pan doktor powiedzieć o roli roślin strączkowych w płodozmianie, tak żeby też zachęcić rolników do uprawy tych gatunków?
Znaczy, teoretycznie <laughs> rola w płodozmianie jest wszystkim rolnikom znana jeszcze ze szkoły, natomiast w praktyce jest bardzo niedoceniana. To szczególnie wynika z tego, że rolnicy liczą często tylko efekt bezpośredni jednego roku produkcji, nie uwzględniając efektów następczych. Tymczasem mamy takie doświadczenia, które sobie dzisiaj też obejrzymy, w których już od kilku rotacji zmianowania obserwujemy, że nawet 2, a nawet 3 lata czasami po zasiewie rośliny strączkowej są jeszcze pozytywne efekty produkcyjne. Natomiast druga sprawa to w latach bardzo trudnych, tak jak ostatnio mieliśmy duże susze, stanowiska po roślinach strączkowych są stabilniejsze, są mniejsze obniżki plonów roślin uprawianych właśnie po roślinie strączkowej.
A w ramach tych doświadczeń prowadzonych tutaj, czy są to tylko doświadczenia w różnych technologiach uprawy, czy też skupiające się na technologii ochrony, czy to chociażby fungicydowej, czy herbicydowej?
Badamy wszelkie możliwe aspekty, szczególnie te, które sprawiają dotąd trudność, sprawiają jakiś kłopot. Dlatego zaangażowane to jest wiele osób różnych specjalności. Chciałbym zaznaczyć, że doświadczenia są prowadzone w warunkach rzeczywistych. To znaczy, nawet jeżeli to są małe poletka rzędu 10-20 metrów kwadratowych, to sprzęt, którego używamy i cała agrotechnika jest wykonywana tak jak na dużych polach. Natomiast efekty końcowe sprawdzamy na większych powierzchniach. No tutaj mamy już takie po kilka tysięcy metrów kwadratowych, a w poprzednich latach mieliśmy takie po ćwierć hektara i większych.
A jakie gatunki testujecie tutaj na polach złotnika?
No praktycznie wszystkie podstawowe gatunki strączkowe, które są w produkcji, czyli wszystkie łubiny, groch, bobik i soję. Soja nowość, ale już coraz bardziej rozpowszechniona. Jesteśmy teraz na obiektach, na których testujemy w zasadzie łącznie trzy mało popularne technologie uprawy. Ponieważ mamy tutaj trzy sposoby uprawy roli, od zupełnie tradycyjnej do kompletnie siewu bezpośredniego, czyli bez jakiejkolwiek uprawy. Wysiewamy tutaj soję, mało popularną roślinę, i jeszcze badamy, jaki jest efekt nawadniania w tych technologiach produkcji. Okazuje się, że soja jest bardzo dobrą rośliną w warunkach Wielkopolski, a wyniki innych ośrodków pokazują, że w zasadzie może być uprawiana w całej Polsce. No może z wyjątkiem tego pasa północnego, gdzie owszem się udaje, ale przegrywa raczej w konkurencji z bobikiem i grochem, ale mogła być uprawiana. Natomiast w Wielkopolsce, na Opolszczyźnie, w tych cieplejszych rejonach kraju jest jak najbardziej bardzo obiecującym gatunkiem. Soja jest również gatunkiem, który bardzo dobrze rośnie w warunkach uproszczeń w uprawie. My tutaj mamy obiekty, na których już ponad 20 lat nie stosowano pługa. Również ten siew bezpośredni. Tu jak spojrzymy, to widzimy, że jeszcze została ściółka z poprzedniego roku. To jest słoma po zbożach. Tu nawet jakaś pojedyncza jest sprzed 2 lat łodyżka rzepaku. I tutaj naprawdę od 20 lat nie wykonywano jakiejkolwiek uprawy. Natomiast tutaj przez taki sam długi okres nie stosuje się pługa, a jedynie płytką uprawkę na około 10 cm. I jak widać, soja ma się bardzo dobrze. Natomiast jak przejdziemy na pole z uprawą tradycyjną, gdzie w tym roku, przypomnę, czego już dzisiaj nie widać, bo na szczęście popadało, mieliśmy potężną suszę, przez cały kwiecień nie spadła ani kropla deszczu. Przez maj spadła tylko połowa tej normy, jaka powinna być. To jak popatrzymy sobie w tych warunkach, nie tylko, że wschody były słabe, mamy jakieś puste miejsca, ale do tej pory rozwój rośliny jest opóźniony i osłabiony. Także soja okazuje się, a to już jest piąty rok na tych obiektach, że plonuje co najmniej tak samo dobrze po uproszczeniach wszelkich w uprawie, jak po uprawie tradycyjnej, a często nawet mamy taką tendencję o kilka procent do zwyżki plonowania. Również soja bardzo dobrze reaguje na nawadnianie. Mimo tego, że ona jest rośliną tolerancyjną na suszę, to przy dużych niedoborach, takich chociażby jak w zeszłym roku, nawet skromne dawki rzędu 100 mm deszczowania rocznie zwiększały plon o ponad tonę z hektara. Uproszczone systemy uprawy roli mają też swoje wymagania. To nie jest tak, że po prostu przestajemy orać i nic nie dajemy w zamian. Tutaj mamy przykład siewu łubinu po kukurydzy. I jak widać w tej ciężkiej słomie kukurydzianej, łubin, który jest siany generalnie płytko, a jednocześnie ma duże nasiona, nie powschodził w 100%. Mamy troszeczkę wypadów. Nie są to może jakieś straszne ilości, ale na pewno już wpłyną na wielkość plonu. Dlatego bardzo ważne jest każdy szczegół, choćby przygotowanie tej słomy, równomierne jej rozrzucenie. Być może będzie potrzeba jeszcze taką słomę kukurydzianą rozdrobnić, zmulczować i bardzo, bardzo dobry siewnik. To jest sprawa najistotniejsza. No my niestety na tych naszych małych poletkach możemy zastosować tylko siewnik taki, jaki mamy. Ze względu na jego szerokość, wszystkie te, które są nowocześniejsze, dostępne, już się nam nie mieszczą. Natomiast na doświadczeniach łanowych zdecydowanie takich problemów mamy mniej. Natomiast już lekkie spulchnienie gleby w uprawie uproszczonej już likwiduje w dużej części ten problem, wschody są dużo lepsze. Innym problemem jest zachwaszczenie. I tu łubin jest znowu taką specyficzną rośliną, w której mamy niewielkie możliwości chemicznego odchwaszczania. Tutaj mamy właśnie takie poletko prowokacyjne, gdzie zastosowano tylko najpowszechniej stosowany preparat doglebowy. Ale widać, że po uprawie tradycyjnej, tam na samym końcu, chwastów nie tylko, że nie ma mniej niż po uprawie uproszczonej i siewie bezpośrednim, ale wręcz komosy, która jest bardzo groźnym chwastem w łubinie, jest nieco więcej. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ właśnie ta ściółka. Tutaj już to jest około 10 ton słomy kukurydzianej, hamuje rozwój chwastów. I to jest to najcenniejsze, co w uprawie uproszczonej może być. Wtedy mówimy, że jest to uprawa konserwująca, jak mamy dużo ściółki. Wtedy nie tylko zachwaszczenie jest zatrzymywane, ale również chronimy wodę przed ucieczką, przed parowaniem przede wszystkim. Chronimy pola przed erozją. I to jest efekt skumulowany który razem jeszcze z uprawą rośliny strączkowej powoduje poprawę wszelkich właściwości gleby na przyszłość. A w samej roślinie strączkowej zmniejsza koszty ochrony, zwiększa jej efektywność. Także ekonomicznie to ten łubin, który będzie plonował kilka procent niżej, wcale nie wychodzi gorzej niż łubin uprawiany w uprawie tradycyjnej, ze względu na znaczną obniżkę kosztów.
Znajdujemy się w Brodach, kolejna lokalizacja, w której prowadzone są doświadczenia w ramach wieloletniego programu białkowego. Za nami kolejna już roślina, czyli bobik. Panie doktorze, proszę opowiedzieć o prowadzonych tutaj doświadczeniach.
Może zacznę od tego, że bobik jest w ogóle rośliną o największym potencjale plonowania. Tutaj w środkowej Wielkopolsce, mimo tego, że to nie jest taki rejon najbardziej sprzyjający jej rozwojowi, jesteśmy w stanie w dobrych latach przekroczyć 6 ton nasion z hektara. Natomiast problem stanowią lata trudne, szczególnie suche, kiedy niestety ten poziom plonowania drastycznie się obniża, nawet poniżej 2 ton, więc to jest wyzwanie. Natomiast bardzo dobrze sprawdza się w rejonach północnych, szczególnie Warmia, Mazury i okolice, które bardzo sprzyjają jego uprawie. Jednak nawet tu w Wielkopolsce jest to roślina warta zainteresowania. Na doświadczeniu, na którym się znajdujemy, bobik jest testowany z dwóch powodów. Pierwszy to jest w ogóle miejsce rośliny strączkowej w zmianowaniu. Tutaj sam bobik nie jest najważniejszy, w poprzednich rotacjach mieliśmy groch. Teraz wszedł jako taka roślina aktualnie nas interesująca, ale również wpływ bobiku na plonowanie kolejnych roślin w warunkach uproszczonej uprawy. Tutaj testujemy już ponad 20 lat, prawie 25 lat, siew bezpośredni. Jak widzimy, sam bobik, tutaj jak pani stoi, mamy granicę pomiędzy poletkiem oranym i nieoranym. Sam bobik radzi sobie bardzo dobrze. Różnice w plonach na niekorzyść siewu bezpośredniego, czyli zupełnego braku uprawy, są niewielkie i zazwyczaj ekonomicznie rekompensowane obniżką kosztów. Natomiast bardzo ciekawe wyniki uzyskujemy w roślinach następczych, ponieważ po bobiku jest wysiewana pszenica. I no nikogo nie dziwi, pszenica po bobiku plonuje bardzo wysoko. W porównaniu z pszenicą, którą mamy z drugiej strony doświadczenia uprawianej w monokulturze, no czyli tak to robią rolnicy, same zboża non-stop, to jest ponad tona różnicy. Natomiast ciekawą rzeczą jest to, że ta pszenica po bobiku nie reaguje obniżką plonu praktycznie na rezygnację z uprawy, czyli w siewie bezpośrednim praktycznie plonuje tak samo wysoko jak po orce. Natomiast ta pszenica w niekorzystnych stanowiskach, czyli po sobie przez dwadzieścia kilka lat, bardzo mocno negatywnie reaguje na siew bezpośredni. Czyli nie można upraszczać wszystkiego, a wprowadzenie do zmianowania rośliny strączkowej jest bardzo dobrym rozwiązaniem na to, żeby ten brak uprawy zrekompensować. Z tym, że to nie jest koniec jeszcze, bo po pszenicy siejemy jęczmień. Czyli w drugim roku po bobiku nadal widzimy efekt następczy samego bobiku w porównaniu z jęczmienia uprawianego w takim zbożowym monokulturze w zasadzie możemy powiedzieć. I również te różnice pomiędzy uprawą tradycyjną a siewem bezpośrednim są niewielkie. I czasem nawet jeszcze w trzecim roku, gdzie przychodzi kolejna pszenica, nadal jeszcze obserwujemy, no niewielkie już, no to już nie można mówić, że są jakieś tam duże różnice, ale nadal plonuje trochę lepiej niż pszenica w monokulturze i to szczególnie widać właśnie na tym siewie bezpośrednim, że tamte różnice są zdecydowanie na plus, mimo tego, że bobik był 3 lata wcześniej wysiewany. W kolejnym doświadczeniu testowane jest już kilka, konkretnie 7 różnych wariantów uprawy roli. Doświadczenie prowadzone po raz 21 w tym samym miejscu miało odpowiedzieć na pytanie, jaki jest długofalowy wpływ różnych systemów uprawy roli, ponieważ obawiano się, szczególnie rolnicy praktycy, że po kilku latach jednak trzeba będzie wrócić do orki na jakiś czas, wyrównać to wszystko i wtedy zaczynać od nowa. Dlatego właśnie mamy te systemy od typowej orki, 21 lat uprawy uproszczonej płytkiej, aż po 21 lat siewu bezpośredniego oraz w różny sposób przeplatane orką, czyli przerywane te różne sposoby uprawy uproszczonej. Tutaj pewnym novum jest uprawa pasowa, technologia generalnie od niedawna dostępna w Polsce. I tutaj w przypadku bobiku wygląda to w ten sposób, że jak spojrzymy, mamy uprawiony tylko wąski pasek. Tu akurat około 15-20 cm, w którym są wysiane dwa rzędy roślin. Natomiast międzyrzędzia szerokości około też 20 cm pozostają bez uprawy, dlatego tu widać wyraźnie pozostającą już teraz w mniejszych ilościach, bo ona się rozkłada w czasie, ale ściółkę, to jest głównie ściernisko z rośliny poprzedzającej. I po tych 20 latach możemy powiedzieć jednoznacznie, że dobrze dobrany sposób uprawy uproszczonej, czy to będzie taka uprawa płytka całopowierzchniowa, czy tutaj, gdzie strip-till został wprowadzony zamiast takiej uprawy 5 lat temu, czy nawet siew bezpośredni dają całkiem dobre rezultaty. Oczywiście siew bezpośredni daje plony nieco niższe, ale to są różnice rzędu kilkuset kilogramów z hektara. Przy plonach rzędu 6-7 ton jest to różnica ekonomicznie akceptowalna. Natomiast w trudnych latach, takich jak był zeszły rok bardzo suchy, plony uzyskiwane po wszelkich uproszczeniach, nawet po siewie bezpośrednim, były wyższe niż uzyskiwane po orce. I drugi ważny wniosek. Jeżeli już się raz przestało orać, to wprowadzanie co kilka lat orki nie daje żadnych korzyści, ani ekonomicznych, ani w plonie, a tylko jest pewnym takim utrudnieniem, bo trzeba potem od nowa zaczynać, na przykład od nowa dochować się ściółki pozostającej na powierzchni. Bo tu trzeba zaznaczyć jedną rzecz. W takich technologiach jak siew bezpośredni, jak właśnie uprawa pasowa, musi być ta pokrywa. Bez odpowiedniej ilości ściółki to może być nawet dobre, grube ściernisko, które zostało z zeszłego roku. No te systemy nie działają w pełni skutecznie. Mam tutaj dwie rośliny, które właśnie z uprawy pasowej pozyskałem. Jak widać, korzeń jest prosty, długi, bez problemu i rośnie w głąb. Tu na około 20 cm już się urwał, ale widać, że rósł dalej prosto. Dzięki temu te rośliny dobrze korzystają z zapasów wody. W tym roku tutaj przez cały kwiecień nie spadła ani kropla deszczu, praktycznie do połowy maja, a mimo tego rośliny wyrosły duże, teraz korzystają z deszczów świętojańskich i jest nadzieja, że plon, a widać, że już strąków jest zawiązane dużo, tu mamy 2, 4, 6, 8, 10 pewnych, jeszcze 4, 5, być może 6 jeszcze przyrośnie. To daje szansę na naprawdę dobre plony w tym roku. Właśnie dzięki temu, że umiejętnie zastosowano uprawę uproszczoną.
Panie doktorze, przedstawił Pan wszystkie aspekty pozytywne wprowadzenia roślin strączkowych w płodozmian. Przedstawił Pan także możliwości uprawy tych gatunków w uproszczeniach, ale mimo to często wśród rolników pojawia się zarzut, że jest problem ze sprzedażą już potem plonu zebranego właśnie przy bobiku, przy grochu. Jak na ten problem odpowiada właśnie wieloletni program białkowy?
No oczywiście na to już nie odpowiedzą doświadczenia <laughs> polowe, natomiast prowadzone są działania mające również tą sprawę jak gdyby ułatwić.
W tej chwili nie ma już problemu ze sprzedażą, jeżeli dysponuje się dużą partią materiału. Mówimy tu już nawet nie o jednym tirze, bo to jest taki minimum jak gdyby. Jeżeli ma się kilkaset ton, ja wiem, że jeden rolnik rzadko kiedy tyle produkuje, ale tyle już można nawet za dobrą cenę sprzedać. Trzeba się więc grupować i kilka takich przykładów w Polsce jest. Między innymi na Mazurach działa prężnie taki klaster Agroport, gdzie właśnie producenci bobiku skrzyknęli się, żeby wspólnie bobik sprzedawać. Jest też już kilka firm, które skupują soję w Polsce do dalszego przerobu. I tutaj właśnie te 24 tony mniej więcej, czyli jeden transport są tym minimum. Także możliwości są coraz, coraz większe. Pracuje się też, to już jest jak gdyby kwestia innego obszaru badań, nad wykorzystaniem roślin białkowych w żywieniu zwierząt we własnym gospodarstwie. No i tutaj szczególnie łubiny, groch, również bobik można z powodzeniem wykorzystać w żywieniu trzody chlewnej. Trochę trudniej jest z soją, bo ona wymaga przed skarmianiem pewnego przetworzenia. Przede wszystkim trzeba unieczynnić czynniki antyżywieniowe, ale również już się pojawiły odpowiednie ekstrudery sprowadzane z Ukrainy, gdzieś z Rumunii, takie niezbyt drogie, które w większym gospodarstwie trzodowym już ekonomicznie też zaczynają temat spinać. Także to też jest pewna metoda na wykorzystanie po prostu we własnym gospodarstwie tych roślin.
Czyli może Pan podsumować, że przed strączkowymi renesans na naszych polach?
Na pewno przyszłość. A czy świetlana, czy tylko dobra, to zobaczymy. Ja mam nadzieję, że jednak może nie obsiejemy od razu 2 milionów hektarów. Tyle musielibyśmy obsiać, żeby się faktycznie mniej więcej uniezależnić od importu, ale żeby chociaż o połowę ten import zmniejszyć, myślę, że w ciągu najbliższych kilku lat jest szansa. Zresztą to, co ja dzisiaj pokazałem, to jest tylko niewielki wycinek. To, co robimy my w Poznaniu i co jeszcze jest na polach. Bo jak wspominałem, większość doświadczeń zakończyła się w zeszłym roku. Teraz te podsumowania wszystkie są robione, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, niech śledzi prasę rolniczą, portale. Również są planowane wydania pewne ulotki, instrukcje wdrożeniowe, bo naprawdę tych informacji będzie się pojawiało w najbliższym czasie dużo.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.